Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Witajcie w dzisiejszym polowaniu na gwiazdę. W dzisiejszym programie opowiemy wam, co wydarzyło się z Haroldem, z show akcji totalnej porażki. My wiemy, co tak naprawdę się z nim stało. Otóż wiadomo, że porwało go UFO. Mamy filmy z nagraniem z statku obcych, od Harolda, wiele razy apelował o pomoc, jednakże w końcu przełamał lody i zaprzyjaźnił się z obcymi. Mamy cały materiał, no więc gotowi? Puszczać. Witajcie, drodzy przyjaciele ludzie. Mówi do was Harold. Aktualnie znajduję się na statku obcych, ledwo co udało mi się uciec, robią na mnie dziwne eksperymenty, a do jedzenia co chwilę dają cheeseburgery. Jakby frytek nie mieli. Chcą mnie pewno podtuczyć, a potem zjeść. Jeśli się nie mylę, latam sobie nad ziemią. Widzę ją z okna. Patrzcie, oto ich statek. Niewiarygodne, prawda? Znaleźli mnie. Powiedzcie Leszaunie, że ją ko. Ach. Przerażające, krew w żyłach. Teraz drugi filmik, z eksperymentów, na Haroldzie, puszczajcie. Ludzie pomocy. Moja noga. Widać, jak te kosmity znęcały się nad naszym Haroldem, ale gdy Harold postanowił przedstawić kosmitom swoje zdolności artystyczne, od razu się polubili. Zobaczmy.
Ekstra!
Ekstra! Co? Aha! Co? O,
Super. Swoją kapelę nazwali UF Harold, ich najnowsza płyta dostępna już jest na Marsie. U nas pojawi się dopiero za jakieś 10 lat, fani ze spokojem poczekacie. No to tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku Polowania na Gwiazdę. Jak zawsze nic ciekawego w tej telewizji. Ech szefie, mówię ci, nie udał się nam ten drugi sezon, doszliśmy tylko do 9. odcinka, o rany. Straciliśmy dużo kasy. A dlaczego? Dlatego, że chciałeś kupić sobie tą elektryczną z bąbelkami i prysznicem, ekstra wannę. No wiesz Chris, może i masz rację, ale przyznaj, ta wanna jest odjazdowa. No z drugiej strony masz rację. Ale i tak chcę trzeci sezon, mówię ci, to będzie coś. Maksimum 16 uczestników, trudne wyzwania, tak ja to czuję, to będzie coś, ach. Podsumowania. No jakoś to się wykombinuje. Tak. Wiem już, jak się będzie nazywać. Reaktywacja, obóz totalnej porażki. O tak. A niech ci będzie. No to ustalone, startujemy niedługo, a teraz szybko robimy trailer. Musimy zebrać ekipę, już.
Udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonica, reżyseria Piotr Kozłowski, dialogi polskie Joanna Kuryłko, dźwięki montaż Maciej Brzeziński, kierownictwo produkcji Agnieszka Kudelska.
Już za chwilę w Cartoon Network Scooby, gdzie jesteś?
Wystąpili Łukasz Talik, Beata Deskur, Jan Aleksandrowicz-Krasko, Paweł Ciołkosz, Dorota Furtak, Modest Ruciński, Klementyna Umer, Monika Ambroziak, Magdalena Sturzyńska, Joanna Pach, Joanna Górniak, Michał Głowacki, Piotr Kozłowski, Robert Kudelski, Karolina Dryzner, Katarzyna Łaska, Michał Maciejewski, Agnieszka Kudelska, Miłogost Reczek, Andrzej Deskur, Marta Zygadło i inni.